Yo, siemano, z tej strony Kacperowski, a w dzisiejszym odcinku to jest nowa seria na naszym kanale GTA 5 Realne Życie, tak się będzie nazywała ta seria, ponieważ prawdziwe życie już jest dużo na YouTubie, więc realne życie troszkę będzie tak samo na tym samym polegało, ale inaczej się po prostu nazywało. Przedstawiam wam Franklina Clintona, którego będziemy prowadzić w tej serii, czyli prawdziwe życie jakby realne, czyli musimy wszystko robić, żeby go doprowadzić do milionera, ale tak jak już widzicie, może z tyłu ma tylko skutera Faggio, on nie ma prawa jazdy, za paliwo musimy płacić i tak dalej, i tak dalej. Nie ma prawa jazdy, do którego będziemy na początku musieli dojść jakoś. Nie wiadomo, jak to zrobimy, ale ma telefon oczywiście, tak jak wiadomo, zawsze ma telefon. Ma telefon. I powiem tak. Nie będę przedłużał. Oglądajcie i lecimy do oglądania. I ja prowadzę postać. Jak wam się spodoba ta seria, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem. Myślę, że wam się uda. Troszkę tutaj po prawej stronie w dolnym rogu coś tutaj mi nie pykło. Tak jest, chwila przerwy. To ja jestem w montażu. W tym, co powiedziałem w prawym dolnym rogu, to jest nieprawdą. Myślałem, że po prostu się nie wytnie w montażu, ale lećcie do oglądania dalej. Nara. Się udali do fryzjera, żeby nam coś zrobił z brodą i z włosami. Jest 16:03, więc tak będziemy pewnie dzisiaj nockę, albo dzisiaj jeszcze pracy nie będzie, bo w sumie on nie ma pracy, ale myślę, że w końcu się uda. Dzisiaj po prostu Franklina ogarnijmy. Franklin siada na Faggio. No tak średnio ma zatankowane, ale dobra, niech będzie. No to tak, tutaj macie stan konta i tutaj zawsze będzie stan konta Franklina. On ma 50 dolarów zawsze. No nie będzie miał zawsze, tylko teraz ma 50 dolarów. Musimy przepisów, no słuchać się przepisów tak jakby, ale tak, tutaj mamy jakiegoś bliskiego fryzjera i se myślę, że pojedziemy do niego. Franklin nie ma prawa jazdy, ale tak wiadomo, że na skuterze może jeździć. Po prawym dolnym rogu macie MPH, to jest ile jedziemy na godzinę, prędkość. Ale moc ma jakiś ten skuterek, ale te prawy dolny róg też trochę tutaj przeszkadza, ale już w następnym odcinku tego nie będzie, bo coś mi tutaj zlagowało. No to dobra, no to ja jadę i uważam na przepisy.
To jest Faggio. On ma właśnie skuterka Faggio, który nie jedzie jakoś szybko, ale jakoś tam dojechać można gdzieś. A w prawym w Stanach na czerwonym nawet w prawo można, więc sobie jedziemy. Oj, sorki. Tutaj mogę chyba zjechać. Dobra, może nie będzie widział. Sorry. O, jest zielony, no to jedziemy sobie. No, taki skuterek ledwo, ledwo, ale coś tam się da jeździć. No, gdzie wchodzisz? Już sobie dojeżdżamy. Tylko tutaj, o właśnie, muszę jakoś nawrócić. Taki skuterek, ale dobrze chociaż, że można jeździć bez prawa jazdy i to jest najważniejsze u Franklina jak na razie, bo bez tego to no ciężko by było. My tutaj mamy. Dobra, parkujemy skuterka i idziemy do fryzjerka. Jak się zrymowało, bo takie rymy dzisiaj mam. Dobra, wchodzimy do fryzjera.
Looks good.
Yeah, I like it.
Now, welcome.
Spoko, luzik, metluzik. Jakaś cutscenka mi się włączyła niechcący.
What do you have in mind?
Spoko. Teraz sobie ustalimy, jaką fryzurę tutaj Franklinowi zrobić. Na razie zróbmy fryzury. O, jakie drogie tu masz fryzury, pani. Takie gwiazdki mi się nie podobają. Te też takie średnie. A? Może takie na razie. No to dobra, kupmy sobie te trzy paski.
This is going to look so good.
Niech zrobi nam. Ale 28 dolarów poszło. Poszło, o tak. Tak poszło właśnie. Brody. O, tutaj w ogóle to za zero, bo to, aha, bo to tylko obcinają. Ale nie, no, albo taka. Tak, kurczę, no. Sam nie wiem, czy taką zrobić za zero. No chyba tak, bo nam zależy na razie na pieniążkach. No to zróbmy sobie taką, tylko żeby ten Franklin chociaż coś wyglądał jak normalny człowiek, oczywiście, nie? No i dobra, no to dziękuję bardzo.
Thanks for stopping by.
Dziękuję, to też bardzo ślicznie dziękuję. Ja już zapłacę. Dziękuję bardzo, do widzenia. No, która godzina? 17 już godzina jest.
A może załóż kask lepiej, Franklin, bo żeby później nie było problemu. No to sobie może pojedziemy teraz, Franklin wam coś pokaże. Albo pojedziemy do sklepu, bo musi sobie zrobić zakupy do jedzonka coś musi, bo no, też musi.
Ballers gotta get
Ojeju, Jezus Maria, ale jakby nas złapała policja, to byśmy mieli lekki przypał. Bo to przecież zapomniałem sobie, że trzeba uważać na przepisy, bo by był problemik mały. No i tak, tutaj teraz sobie zjeżdżamy. Pięknie, pięknie. Czerwone, czyli sobie stoimy, no bo na lewym w Stanach nie można, ale na prawym można, ale my nie jedziemy tam, tylko jedziemy tam. Franklin ma skuterka. Jeszcze spróbujemy o takim świetle porobić zdjęcia, bo może wystawimy tego skuterka. Może wystawimy tego skuterka do sprzedaży i może ktoś kupi go i będziemy mieli na prawo jazdy i będziemy mieli w sumie na życie, ale na prawo jazdy, bo o to chodzi, bo nawet nie możemy się zatrudnić w jakiejś pracy, z którym się auta jeżdżą. O, i tutaj mamy sklepik. To sobie może tutaj zaparkuję.
Hey, I need to grab some of them Harris Classics.
Spokojnie, boję się tutaj trochę chodzić, ale Franklin też. Dobra, wyrzucamy ten kask, może tutaj co? Okej, dobra.
Slang, you heard?
Dzięki. No zamknięty sklep, no nie gadajcie. Na te bronie nie zwracajcie uwagi, bo to tak właśnie jakoś mi coś tam laguje przez te mody. Dobra, no to co? No to jedziemy sobie do domku. Do domciu sobie pojedziemy. Tylko to teraz tak, ja tu mogę zawrócić?
I say we go in blazing and take down all them Ballas chumps.
Mogę. I teraz tutaj. Dobra. No i jedziemy do domku i zrobimy przy garażu, myślę, że zrobimy sobie zdjęcia, albo w sumie jutro rano zrobimy sobie, rankiem sobie zrobimy te zdjęcia. Myślę, że będzie lepiej.
I thought for sure someone got clapped.
Tutaj.
It was just some rubbernecking shit.
Myślę, że tędy pojadę. O. A, na czerwonym w prawo mogę, więc jadę. Ale ten skuterek tak dziwnie jedzie. Na takiej drodze dużej. Tak dziwnie. No i jesteśmy w domu.
Big debt.
Ładnie go ustawmy. I zobaczmy, jak porobimy zdjęcia mu.
What's up, homie?
Ja bym zrobił tak. I ciekawe, ile byśmy za niego wzięli. Tak, zapomniałem, że mieliśmy jutro robić te zdjęcia i będę robił o takim świetle. 3 lub 4 tysiące bym chciał za niego.
I definitely don't want to sniff for that. You could at least ask for permission to use the house.
No dobra.
You always was a little peeper. You ain't gonna see this over with her barbell in.
Tak. I zróbmy parę zdjęć temu skuterkowi. Może tak. Dobra. Tak z każdej strony byśmy porobili. Zapisujemy sobie to zdjęcie i Franklin wieczorem go wystawi sobie. Dobra. Jeszcze w sumie chyba od drugiej strony ja bym zrobił. Albo od tyłu jeszcze, od tyłu. Bo od tyłu nie mamy zdjęcia. Może o, tak, żeby... Bo to jest nawet chyba... Sam nie wiem, czy to jest nowy Franklin ma ten skuterek, czy stary. Sam nie wiem. Dobra, zdjęcia mamy porobione. O, zapaliło nam się światło. Aha, tak, dobra. Więc widzimy się, jak Franklin już się wyśpi. No i godzina 8. Franklin spał w tych samych ubraniach, bo przecież nie ma. Skuterka zostawił tak, jak zostawił. Jest 8 godzina, tak? 8? No, 8:46. Ale to tam nieważne, te minuty, to tak szybko lecą tutaj, jak nie wiem. No i Franklin już jest na nogach i by chciał wam pokazać, no pokazać by wam chciał, gdzie pracuje. Bo pracuje sobie u takiego szefa, szef się nazywa Filip Wontarlo i sobie pracuje jako sprzedawca hot dogów. Pokażę wam to teraz, tylko że pierw co musi zawsze zrobić, to musi pojechać do sklepu. Pojedziemy do tego, bo ten tamten wczoraj był zamknięty, nie wiem czemu. Pojedziemy sobie do sklepu, bo musi kupić, on musi kupić za swoje pieniążki rzeczy do tych hot dogów, żeby później zarobić. Ma taką budkę na molo i na tym molo tam już są rozłożone budki. Od rana ten szef rozkłada zawsze i po prostu Franklin przyjeżdża sobie, kiedy chce, po prostu kiedy, w które dni chce, ale chce zarobić, jak chce zarobić, to po prostu jeździć sobie codziennie, bo to dniówki płacą mu tyle, ile sprzeda hot dogów, tyle na przykład zarabia pieniążków. Tam chyba za jednego hot doga jest podobno chyba 5 dolarów, więc niedużo, ale coś tam jest zawsze, da się dorobić. Jeszcze o tego skuterka nikt się nie zgłosił. No cóż, odczekamy, może ktoś się zgłosi, może nie, no ale na pewno kiedyś czy później się ktoś zgłosi. A i tak możemy nim jeździć, a zdjęcia już są wystawione, bo Franklin je wystawił. Przepraszam ogólnie za mój głos, ponieważ jestem troszkę przeziębiony, ale no film chciałem, żeby wgrać, chciałem, żeby wrzucić go dzisiaj, no to go po prostu wrzucam, no i go nagrywam. Aha, i do stacji sobie przyjechaliśmy, bo może stacja będzie otwarta, oby. Aha, już chyba widzę, że będzie zamknięta.
It was nice, but I got more of a friend vibe.
No to co z tymi sklepami jest w tym Los Santos? Pewnie się dowiemy coś, jak będziemy oglądać wiadomości, no ale musimy gdzieś do jakiegoś tam sklepu dojechać. No dobra, jedziemy do tego. Jedziemy sobie do tego sklepu i zobaczymy, czy tamten będzie otwarty. Jak nie, to zadzwonimy do szefa, że po prostu nie ma nigdzie, sklepy są zamknięte i zobaczymy, może on gdzieś załatwi, bo on mieszka tam gdzieś na Vespucci Canals. Dobra, my Franklin sobie powolutku jedzie. No, bo za szybko, kurde, bo za szybko jakoś tym skuterkiem się nie da jeździć. Na czerwonym można w prawo, więc sobie jedziemy. Zobaczymy, czy tutaj... Oj, sobie stoimy. No i właśnie sobie podjeżdżamy pod następną stację. Bardzo fajnie, fajnie. Tankujemy. Właśnie sam nie wiem. Bo mamy troszkę mało pieniążków. A dobra, jeszcze troszkę paliwka mamy, więc może pobędziemy, damy radę. Nie chcę tam iść, bo to jeszcze jakaś taka cenka. Hejka, siemka. Ja tutaj tylko, tak jak zawsze przyjeżdżam, parę razy byłem u siebie tutaj, po te różne przysmaki, nie? Bo ja tam pracuję tylko dogłębnie. Dobra, no to idziemy do lodówek. Tutaj paróweczki są. Bułeczki, gdzie ty masz? A tutaj, nie, gdzie ty masz te bułeczki? Kurczę, bo tam mam już. O, tutaj bułeczki. Dobra, no to weź mi to skasuj i wiesz, i byś mi ten. Jeszcze może sobie kupię, wiesz co, jeszcze sobie kupię. To sobie kupię, dobra?
Okay, there it is.
Ale jeszcze, wiesz co, powie, jeszcze te mi skasuj te bułeczki i w tym stylu, nie?
Dobra, no to dzięki, no tam 10 mi... No, Franklinowi zostało 10 dolarów. Czemu? <laughs> No bo kupił zakupy. Zobaczymy, ile mu się uda dzisiaj zarobić, żeby się chociaż troszkę odbił. No to my jedziemy na molo, bo tam mamy pracę dzisiaj. Odpalaj tego skuterka i jedziemy. Dobra, no to tak. Vespucci jest molo, no to my na molo to sobie dojedziemy na spokojnie i to jeszcze niedaleko, niedaleko, bo gdzieś tutaj. No to dobra, no to jedziemy. Dobra. No i znowu światła, wiadomo, czerwone, bo przecież mi zawsze czerwone wybija. No ubierz sobie kask, ubierz, Franklinku. Zobaczymy, czy mu się coś uda zarobić. No oby, oby, oby mu się udało coś zarobić, tak? No i niech się ktoś odezwie, niech się ktoś w sprawie tego motorka, nie? No też by się przydało go coś tam sprzedać, żeby coś tam zarobić. Franklin postanowił i go wystawił za 3,5 tysiąca i myślę, że to jest uczciwa cena za takiego skuterka, bo sam nie wiem, za ile on kupował, bo on chyba dostał go od cioci, chyba tak, ale to już bardzo dawno, więc jest używany. To jest Faggio Sport, bo wie o tym. No, a my jedziemy na molo zarabiać hajs. No i ostatnia prosta droga. Myślę, że mogę chyba przejechać. Dasz mi? Dzięki. I tutaj gdzieś powinniśmy se zaparkować. Franklin zawsze... Albo tutaj na parking. Sam kurczę powiem, że nie wiem czy... Bo Franklin wjeżdżał zawsze tutaj. No i sobie tu wjedziemy, tylko że musimy się w taki sposób przejść kawałek. Ale tu sobie zaparkujemy i sobie idziemy robić hot dogi i zarabiać hajsiwko. No, Franklin idzie, bo on tam ma to tam ma stoisko, już chyba widać z tym żółtym parasolem, to chyba jego. Zobaczymy. Tam będzie od razu widać, czy to jego, czy nie jego.
So, like, man, I know it's rough out there, man, but you gotta have faith, man. All right? It's every...
No tak, zgadłem, to jego stoisko, już wam pokazuję, bo tutaj mu, o, już wam pokazuję, tutaj, o, to jest jego stoisko, tu mu właśnie pan zawsze pan mu rozstawia stoisko i tutaj on se, Franklin se rozpala i po prostu, co on taki obity?
I trzeba chyba iść do lekarza z nim, biedny. Co mu się stało? Może mu coś wyskakuje? Jakieś przeziębienie czy coś? Nie wiem, zobaczymy, dobra. Franklin sobie tu odpala, troszkę sobie popracuje i myślę. O, to już widzę, że bułki miał, a on kupił bułek. Dobra, to sobie tam dołoży bułek i będzie sobie pracował. Więc on sobie tutaj odpala już i będzie zaraz robił. Bo zarobił sobie, uwaga, uwaga, tyle. Miał 10 dolarów, zarobił sobie 30, ma 40 dolarów. Ale teraz tutaj zostawiam zawsze stoisko, bo tu szef zaraz podjedzie chyba busikiem i on chowa. I rano po prostu przyjeżdża i znowu idziemy sobie do roboty, ale długo tutaj nie pobędę, bo chyba albo jeszcze jeden dzień i będzie trzeba, jak już będę miał prawo jazdy, to już będzie o wiele łatwiej znaleźć sobie robotę oczywiście.
How's gra? Diet's going well. I just want to lose a couple more pounds.
Więc już tak nie będzie, szef już nie będzie taki zadowolony, no bo po prostu nie będę tutaj chodził do tej roboty i się zwolnię w końcu.
Could you call in?
O, już widać na horyzoncie naszego skuterka Faggio. Więc sobie siadamy i chyba lecimy sobie od razu do domku i zobaczymy, co dalej. Franklin sobie siada na skuterka, ubierz kask. No okej. No i lecimy sobie do domciu. Tylko gdzie to? Okej, tutaj. Aha, ale na prawym mogę. Znaczy, no w prawo, na czerwonym mogę, ale w sumie tam nie było tych. No jakąś tam moc ma ten skuterek, jakąś moc. A może by się już zmieniły byście się już te światła? Poprosiłbym. Halo. Ale fajne stoi za mną. Jeszcze nie ma prawa jazdy, żeby tak jeździć, ale skuterem mogę, bo to tylko na kartę rowerową. A Franklin ma. Ja tu zjeżdżam. No. Dobra. Niektórzy ludzie tutaj są w tym Los Santos tak średnio, bym powiedział, tak średnio.
O, jakie tu fajne motorki stoją. Ale dobra, my tam się nie rozglądamy, tylko jedziemy sobie. O, ale fajne Ferrari. Mówię, nie rozglądamy się, a Franklin od razu na co popatrzał, to Ferrari. Tak, Ferrari. I ostatni skręt w lewo i jesteśmy w domku. Tylko coś dziwnie ten skuterek... O! Tak jakby zatarł się? O, widzicie to? Jak takie strzelają. Tak jakby się zatarł. Ale paliwa to już mamy na wykończeniu. Ale w sumie jak go sprzedamy, no to niech se leją. Ale patrzcie, on w ogóle nie ma jakby siły. O, dopiero na prostej. Coś tam... Kurczę, no. Za dużo chyba jeździliśmy. Siema, siema. O kurde, no. Aha, bo on nie ma już paliwa, dlatego tak. O jest. Tak przycina. No dobra, to i tak. Ojej. Proszę, żeby się ktoś odezwał już za niedługo. Po tego skuterka. No i dobra, myślę, że to na tyle w tym odcinku. Troszkę żeśmy ogarnęli Franklina i troszkę żeśmy podrobili, bo wydaliśmy i podrobiliśmy. Ale fajnie, jakby się ktoś odezwał tego skuterka. Do Franklina odezwał się koleś, który chce kupić Faggio. Jutrzejszym rankiem o 6:00 od razu za gotówkę, nawet się nie zastanawiając. Ciąg dalszy nastąpi.